Jakby się robi taki nowy sezon.
Aha.
Zapomniałem.
Zdobywasz.
Dobra. Od teraz. Siemano, z tej strony Karatianin. Witam was na odcinku w Fortnite.
Live.
Nie, nie ma live'a, nie ma live'a. A w ogóle wpadajcie na kanał Kara BSP. Tak?
<laughs> Nie wiem.
BSP chyba. Nie wiem, jak się
Bez P.
Nie pamiętam, Jezu.
Ej, to sobie. <laughs> Dawid, pamiętasz?
Dobra.
Ale co?
Dobra, ta sama taktyka? Ta sama taktyka?
Jasne, że...
Tak samo, ale lądujemy na zalewie.
K, A czy jak to? Nie, nie pamiętam.
Na zalewie?
O co chodzi?
Na zalewie.
Chodź na kanał gry, to powiesz mi.
Okej.
Maciej?
No.
Ale najśmieszniejsze było to, że żeśmy zrobili typa w czterech. On był niczym wojownik kamikadze.
To był typ tam. To był typ kamikaze.
No właśnie, mówię.
W ogóle patrzcie, trzech
Marshmallow.
Profesjonalne to nie, Dawid?
PC-towców, ale liderem jest typ na Xboxie, no.
Tak!
One są dobre.
<laughs> Win.
Mi się jeszcze
Najlepsze.
O, jak pro player, tak.
nie wczytały teksturki. No ale już mam broń chociaż.
O, typy lecą.
O nie, bykiem.
No. Oh no, God please. Oh no.
Nie, chłop leci na mój dom.
Oh no.
Ej, a nas słychać?
Za...
Ej, tam masz typa koło siebie.
Niedobrze.
Dostał.
Szybko.
Kurwa,
Dostał, leży.
No Karolina,
myślałem, że jest same pompy.
Dobra, spoko.
zabrałaś mi fraga.
No i dobrze.
No miałeś typa. Powiedziałam. A co robi tam, kurde?
Tak, mam chłopa. Cześć, chłopie. On jest botem. Czekaj, ja se zatańczę. Czekaj.
<laughs> Którego mam?
Tak.
Chamsko mu zatańczyłem.
O nie, mam laga.
Przykro mi.
O nie, mam laga.
Padł kolejny.
Ja chamsko mu zatańczyłem.
Easy win będzie.
Jestem zły.
Mam laga.
A ja zapłaczę.
Potrzebuję tylko fioletowego pistoletu i wygramy.
A ja się nie mogę ruszyć. Łe, mam laga.
Fioletowego?
No to się rusz.
Nie mogę, mam laga.
To wymuś.
Sam się wyruszę.
Da się wymusić przeniesienie.
Tak. To wyłącz.
Bez problemu.
A w ogóle ja mam tutaj typa.
Facing.
W sensie ruch.
Milion fashion. Wow, ja też miałam dwóch.
No czemu? Ej, Maciej, no blisko.
A nie, przecież ja tobie.
Pierwszy frag.
O!
Maciej, mam niebieski pistolet, chcesz?
Skina mi wczytało, ale jeszcze się nie mogę ruszyć.
Nie, fioletowy potrzebuję.
Ale to...
Ej, no pomocy!
Ale ja nie mam, kurde, ja jestem za daleko.
Ja się nie mogę ruszyć.
No już,
Ja spokojnie, to tylko
Znaczy się klawiatura
już po mnie.
bot.
wyłączyła.
Już po... Nie, nie wyłączyła się, tylko ja mam laga.
To ty masz lepszego laga, bo możesz chociaż powiedzieć. A ja nie mogę. Ładnie pulmy.
No! W końcu.
Adam się zestrał? W końcu.
Zamknij się.
Dobra.
Przeprosił Dawidek o to.
Ruska <laughs> zabiłem.
No.
Ej, mam potki, jedną dla kogoś mam.
Ja chcę!
No to trzymaj, rzucam. Gdzieś to leciała, gdzie to ja nie.
Już nie potrzebuję.
To dobrze.
Kurde, amunicji pistoletowej nie ma.
I tak się
Taka
Maciej, ja mam
wezmę.
bieda jest?
75 HP.
O, gad.
Nie wiem, co ty powiedziałeś, bo nie słyszałem.
Aha.
No właśnie.
Tylko masz...
Mam 75 HP.
Takie wow.
Ja powiedziałem chuj Maćkowi za coś takiego było.
Okej. A ja, że mam 70 HP.
O Jezu, jak strefa <laughs> daleko.
Serio?
A nie, mi się nadal teksturki nie wczytały.
Ja serio jestem głuchy.
Ej ty, jak daleko.
Mi się nadal
Nie, w porównaniu do tego, co było zazwyczaj, to jest
Kurde.
teksturki nie wczytały.
daleko.
Nie. Adam totalny sztos we Fortnite'a, szczerze wątpię.
Płynnie chodzi. O Jezu!
Ty nadal masz odcinek?
Ja dawno na takich ustawieniach nie grałem. Przyzwyczaiłem się do innych.
Ty nadal masz odcinek?
Tak, nadal mam.
Czemu tu w ogóle nie ma amunicji pistoletowej?
No to zrób jakiś...
Pozdrawiam nikogo.
Dlaczego mi się jeszcze nie wygenerowała?
No, zrób jakiś konkurs na Pace of Cardy może.
Aha.
<laughs> Na live'ie.
O, dobra, jest.
Live, no.
Na live'ie zrób konkursy.
Aha.
Na Pace of Cardy, kurde.
Nie jest.
No ja będę brać udział.
O, ja też. Z miłą chęcią wygram 20 zł. Na widza.
Może to już mój
No dobra. No czekaj, zatańczę na
No, właśnie.
Mam tu dwóch typów. Jeden od tyłu.
Masz.
Już padł.
A ja radziłbym do strefy.
Już mam 4,
Tu gdzieś mam chłopa.
Ja potrzebuję amunicji do pistoletu, bo nie mam nic.
6, 5 fragów.
No tak,
Pusto!
Trzymaj.
Dobra.
Chwila, czekaj, połowę, bo ja mam przecież PMA.
ja też mam.
Ja mam mało, co nie, więc połowę dałam.
Ja nie mogę, do M-ki też taka bieda tu jest?
O, to ja też mam do MK bieda, więc nie dam.
No i co dasz? Niby spocony, kurde. Czekaj, przeszukam cię.
No niby po co da zaraz Dawid dead. No kurde, typek mnie przez ścianę.
<laughs> Tak będzie. Mówi się, a potem bida w kraju.
Później kara.
Bida w kraju. Tak się mówi.
Bida w kraju zawsze było i zawsze będzie.
No bida w kraju.
Halo, halo, tu tak dziadek <laughs> mówi się. Kto to zna?
Ja pamiętam.
Ja.
Jezu, weź, ja to, kurde. Legendarne, ominęliście. Kto chce pistolet legendarny?
Nie.
Ja. Ja bierę.
No ja wiem. Chodź, gdzie ty jesteś?
Bierę.
Ty zaraz przyjdź tu do mnie.
No okej, nie jestem nawet w
Ja
Maciejo
strefie.
wiedziałam, że ty będziesz chciał.
Król! Maciejo Król! Nie ma karę dziś.
Co?
Weź go, weź i bo ja idę do strefy i tam go daj mi.
To nie.
Chwila, bo tu jest launchpad.
Bo ja mam tylko niebieski.
Launchpad się przyda.
A ty w końcu coś jeszcze kupisz oprócz tego Kylo Rena? Także.
Nie! Jak byłeś jeszcze raz, żebym coś kupił, to ci po prostu zbanuję.
Otrzymaj.
A wieszcie, że Adam robi trolla jakby co.
Fajnie. Przecież wiem, jak on... Po co on robi te trolle? Możecie na tyrolkę wejdźcie na
Adam. Możesz...
Mi nie o to
No
tyrolkę i
chodzi.
właśnie.
zeskoczcie. Na tyrolkę wejdźcie!
A mi nie o to chodzi. Jak ktoś inny będzie szedł. O to mi chodzi.
Ta, no to może na nas poczekaj.
Nie.
Ale na tyrolkę wejdźcie, na tyrolkę.
No, poczekam.
Na tyrolkę polecam wejść wtedy.
No.
Ja sobie kurde lecę na tyrole.
Kurde, tyrolka No ja też, bo wtedy można sobie zeskoczyć i nic ci nie zada obrażeń. Już ja tak robię, jak ktoś ma tam pranka. Bo ja już się nabrałam raz, gdy nie wiedziałam jeszcze, że takie coś istnieje.
Adam mi takie coś chciał zrobić, a ja to przeskoczyłem.
Bo typy zrobiły. Ale typy zrobiły takiego pranka, co nie?
No. Ja się leczę ogniskiem, bo nie warto się leczyć apteką.
No ja 2 HP potrzebuję.
Ja mam dwie apteki XD.
Jezu, nie mam ping. O no. Mogę zmienić ten ping.
Fajnie.
Nie.
Nie.
Congratulations.
Nominations. No mojej. Hello every day.
Ja zginę, prawda?
Tak.
Hello every day.
I właśnie jesteśmy w strefie. Pierwszy raz gdzie indziej strefa, tak że nie ma zalewu w strefie.
No.
Nie, dalej podobna.
Maćkiem.
Dalej podobna.
No.
No prawie.
No, nie ma strefy na zalewie, to nie wygra.
Ale nie ma. Ile macie fragów?
Jeden.
4.
3.
4.
Płacz, płacz, płacz.
5. Czyli mamy 12.
A ja mam płacz, płacz, płacz. Niestety.
13. I pokazuję 13.
12. No bo masz źle
13.
Mi pokazuje 12.
pewnie.
Nie, bo wypatrz.
Nie 12.
Karolina ma 5, Maciek ma 4, a Adam ma 1. Czyli macie 10 plus 3 moje, to
Leży.
Ha!
równa się 10.
To ty.
Pistolet na 109 metrów!
Czemu ty kurde kradniesz fragi?
Bo umiem.
Uwaga, Dawid tłumaczył matmę, której nie umie.
A.
To umiem znaczy.
Ty
Tak.
Ja mam 3 fragi.
matematyka.
5 razy 10.
4 macie 10 plus moje 3 to będzie przecież 13.
5 razy 10, 5 razy 10.
Nie te...
Najłatwiejszy przykład.
No.
Tak to przedszkolaki umią. 5 razy 10 to jest łatwy.
50.
No.
O 50 mówię.
Nie powiedziałeś.
No.
Nie powiem.
Aha.
A 8 razy 9?
Ale co? Ona mnie chyba wyciszyła. Tak.
Nie. Nie wyciszyłam. Ale ciebie ty nie powiedziałeś serio. A poza tym, no dawaj, 8 razy 9.
Głucha jest.
Chyba ty.
Głucha jest.
8 razy 9, 8 razy 9.
Głucha jesteś, tyle ci powiem.
8 razy 9. Dawaj.
Nie, nie,
Ja
O, nie wie.
nie jest.
myślę, że jesteś głucha.
No to rzeczywiście jesteś dobry.
No.
A, dobra, dobra, mam pistolet złoty, dam radę.
<laughs> Wiem, że masz.
Ale mamy razem 13 fragów.
8 razy 10 od ciebie. <clears throat> Teraz tak.
Adama zatrzymało.
No, już jestem.
Mam launchpada.
Mamy
Fajnie.
Ej, dawajcie.
14 razem, bo ty masz 5 fragów i Witer, Maciek ma 5 fragów plus 1 frag Adama i to jest 14.
Robimy pranka. Jezu, dobra, weź się nie kłóć. Bo i tak nie potrafisz. Dobra, weź ten. Ej. Mam launchpada ogólnie, jakby co. Ktoś strzela.
Czego strzelasz?
Dlaczego on strzela? A. Kowalski Dariusz był.
A nie, to tutaj. O, fioletowy pistolet XD.
Ja tam nie lubię pistoletów.
A ty był chyba sam.
A ja lubię.
Pompa szybka niebieska.
Nie, nie był.
Fajno.
Ja to w sumie wezmę.
Nie był, bo ja go przeszukałem.
Panie policjancie, proszę zaczekać.
Słyszę typów tu.
Jest pan panem policjantem, tak? Maciek, jesteś policjantem?
Nie!
Typów tu mam.
Dobra, ja z pistolecikiem wjeżdżam.
Idę po nie.
O, skrzyneczka. O, jest. Mam niebieskiego taktikala, bym się chciał za... Ja chcę to jakby coś. I tak, żebym chciał dropnąć tego skara, a w nim dwa skary. Co?
Dobra, padli typy. Ja mam
No i dobrze.
A?
launchpada, ja sobie użyję chyba,
Ej,
Dobra.
wiecie. Nie no.
no właśnie, do strefy, do strefy, do strefy.
To z tobą użyję. Ej, typ się wypaca!
Dobra. Jezu, ile tu ich było?
Ej, strefa.
I need pistol ammo.
8 fragów mam.
Ammo do pistoletu by mi się znowu przydało, bo ja tego dużo używam po prostu, a to jest tania amunicja.
Dobra. Spoko, mogę ci dać.
Strefa, Jezu, jak ona jest blisko!
No dobra, chodźcie szybko, idziemy. Launchpada nie postawię, bo się nie opłaca.
No.
No.
Nie, tam ta strefa nie ugryzie, ja mam 3 apteczki.
A Dawid przyszedł specjalnie. A Dawid specjalnie przyszedł. Launchpada. Ja idę na tu, bo lubię.
Nowy nowek w Fortnite.
Nie spadłem. Masz typa? O, kto to uleczył mnie?
Ja.
Tego snajpa.
Kto prawie snajpę dostał?
Ziomek ma snajpę.
Adam.
Będę mogła snajpę?
Jak zabijemy, to tak. Oczywiście.
Bus, ktoś się uleczył.
Ej, no! Ja, nie, to jest nielegalne trafienie, to jest nielegalne trafienie. Weźcie, nie odbudowujcie mnie, tylko obudujcie.
Ty buduj, Karolina, a ja będę leczył. Dobra, lecz.
I leczę już.
Dobra, ja będę ten.
Ja mam apteczkę, dla mnie to nie ma problemu żadnego.
Aha.
Ja mam apteczkę. 3 nawet.
To ja wezmę. A to trzymaj potki.
Dobra, dzięki.
O kurde, jak spamią!
Podsłuchy, weźcie po prostu budujcie.
Dzieci spamią!
Nie podejdą. O, to Migana Milasa mają, trzeba im zabrać.
No, jeszcze Brutusa mają.
Dostał 60.
Już po mnie.
Dostał jeden dużo, po kewie chyba, wiecie?
Nie, nie dobijaj, nie dobijaj! Jaki sposób! Jaki sposób! Ja pierdzielę. Żebyście z nimi wygrali.
No nie, launchpada użyłam. Ej, ja lecę za tym typem.
No jak chcesz.
Ja zebrałem Adama kartę.
No to fajnie.
On tu jest. Weźcie, chodźcie, pomóżcie.
Dobra, zabiłem tego z Tomiganem.
Weźcie, daj to.
Mogę go wziąć? Mogę go...
Dajcie, daj temu, daj temu.
Ej, tutaj!
Adamowi.
Uważajcie! Plecy, plecy, plecy mamy. Plecy tutaj. Tutaj jest.
Ale daj temu.
Adamowi?
Nie.
Maćkowi. Brawo.
Przeszukaj!
Maćkowi daj to Migana.
A może by tak byście mnie uleczyli? Jezu, cały team tu jest.
Dobra. On ma...
Cały team.
Jezu, cały team.
No już Maciej padł. Ech, szkoda.
A bo liście? O ja.
Aha, Macieja wywaliło z gry, ale jest.
Maćka wywaliło.
No. Kurde, szóste miejsce, a tak dobrze by było, tylko gdyby ten cały team nie był ten.
No. I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek.
Kończymy, kończymy.
Pomyliłem się. I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Nie udało nam się wbić wina, ale mamy już szóste miejsce. Także do następnego i cześć!